Cud się stał niebywały w naszym pięknym kraju. W ciągu 2 tygodni wszystko się nagle zmieniło. 2 tygodnie temu, kiedy prezydent urzędujący Duda spotykał się z panem urzędującym prezydentem Trumpem, było to niewskazane, niesłuszne. Było to wpływanie pana Trumpa na sytuację polityczną w Polsce, na wybory. Było to najgorsze zło. No i generalnie nic nie załatwiono w czasie tego wyjazdu, kiedy pan Duda pojechał do pana Trumpa, do USA i tam sobie spotkali się, podpisali wiele rzeczy, ale one były kompletnie nieistotne. Wystarczył tydzień, że pan Trzaskowski stwierdził jednak, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby spotkać się z prezydentem USA i sobie spotkał się telefonicznie z byłym prezydentem USA, panem Barackiem Obamą i to było bardzo dobre, to było bardzo wskazane, a ich rozmowa telefoniczna wniosła wiele dobrego dla spraw polskich. Generalnie pchnęła do przodu bardzo te sprawy polskie. Chyba nie, bo to jest były prezydent i niedoszły prezydent na razie. W sensie może będzie prezydentem, ale na razie nie jest. I teraz tak się zastanawiam, bo tak sobie połączyłem te dwie informacje, zacząłem sobie o tym teraz mówić i to chyba kompletnie nie ma sensu, ale tak to wygląda w naszych mediach. Oczywiście media prawicowe mówią całkiem co innego, że tamta wizyta pana Dudy była najlepsza na świecie, wniosła bardzo dużo, a ta Trzaskowskiego to śmiech na sali. No i w tym przypadku chyba trzeba się przychylić do tej opinii, że śmiech na sali, bo rozmawianie przez telefon z byłym prezydentem USA i robienie z tego sytuacji, która ma, nie wiem, zmienić wybory w Polsce, która ma pokazać, że pan Trzaskowski jest politykiem klasy światowej, no jakoś mnie kompletnie nie przekonuje. Aczkolwiek, kiedy spojrzymy na to z innej strony, bo pan Barack Obama jest ciągle czynnym politykiem. Przypominam, że w chwili, kiedy USA zaczęły płonąć i te wszystkie strefy wolne od rozumu i godności człowieka, te strefy relaksu amerykańskie zaczęły powstawać, już płonęły sklepy, płonęły samochody, zabijani byli policjanci, bo to był sam początek, a już wtedy było dość ostro, to pan Barack Obama z zadumą godną mędrca ogłosił, że spotka się z młodzieżą, która protestuje na ulicach, co też zrobił, a po spotkaniu stwierdził, że widzi, że buduje się nowy ruch społeczny, nowa siła polityczna, która zmienić może Amerykę. <clears throat> Więc jak widać, jest chyba ciągle czujnym politykiem, który dba o to, żeby władza demokratów nie wymknęła się w ręce republikanów. No ale to są sprawy amerykańskie, a my mieszkamy w Polsce, w związku z tym to, że Stany płoną, no cóż, no niech sobie płoną, tak? Stać ich na odbudowę. Zresztą keynesizm wprowadzany w ten sposób w życie w Stanach przecież zakłada, że im więcej zniszczeń, tym później więcej zakupów na odbudowę tego, co się zniszczyło, więc to jest zgodne z modelem gospodarczym panującym obecnie w dużej części świata. Nie na całym świecie, na szczęście, ale w dużej części.
Sprawy polskie, bo to jesteśmy przy sprawach polskich. Pan Trzaskowski rozmawiał z panem Obamą. Przypomnijmy sobie, kim był pan Obama. Wiem, był prezydentem, tak, ale to nie w tym rzecz. Pan Obama był prezydentem, który oddał całą Europę pod jurysdykcję niemiecką. Po prostu zrobił to, co Rosjanie. Przypominam po raz kolejny takie spotkanie po 10 kwietnia, zresztą to było chyba 10 kwietnia 10 roku, kiedy w Smoleńsku spadł samolot rządowy i wtedy taka pani w telewizji polskiej zaprosiła do studia wirtualnie przez Skype'a dwóch rosyjskich młodych doradców pana Putina i spytała, czy ta sytuacja zmieni coś w stosunkach polsko-rosyjskich. A tamci, żując gumę, tak spojrzeli na siebie, ej, ale co może zmienić? Przecież my nie mamy z wami żadnych stosunków, bo my jeździmy do Berlina i tam załatwiamy to, co chcemy u was, bo was nie ma. Was po prostu nie ma. Podobną politykę prowadził pan Obama, kiedy chciał coś załatwić w Polsce albo nie chciał załatwić w Polsce. Przypominam, że jego reset w stosunku do Rosji i zostawienie Polski na żer Imperium Niemieckiemu nastąpiło dokładnie 17 września. Taka data nieprzypadkowa moim zdaniem, bo w dyplomacji symbolika bardzo się liczy. No ale pan Obama właśnie tak traktował Polskę. Traktował ją jako część Imperium Niemieckiego. On nie musiał z nami nic załatwiać, po prostu wystarczyło dzwonić do pani Merkel i wszystko było załatwiane w Polsce, na Węgrzech, we Francji, Włoszech, Hiszpanii, w całej Europie. Tak to działało i tak chyba to powinno działać, bo przypomnę, że pan Trzaskowski jest członkiem partii proniemieckiej. Można czasem powiedzieć, tak się wydaje czasem, że wprost, że to jest partia niemiecka, czyli wykonująca agendę niemiecką na terenie naszego małego ciągle jeszcze, ale wielkiego duchem Imperium Lechickiego. No i tutaj widzę wspólny język można z panem Obamą mieć, kiedy tamten traktuje nas jak część Niemiec, a pan Trzaskowski traktuje nas jak część Niemiec. Tu jest wspólne, ale gdzie tu jest dobro dla Polski? I tutaj, kiedy pisałem o tym na moim Twitterze, pojawiły się zarzuty, że to jest lepsze niż bycie pod nóżkiem USA. Tyle, że ja nic nie mówię o tym, że być pod nóżkiem USA. Musimy stworzyć własne, silne państwo, wykorzystywać wszystkie możliwe szanse. Obecna administracja waszyngtońska jest nam przychylna i trzeba z tego korzystać. Nie chodzi o to, żeby stać się kolonią amerykańską, tylko powolutku, powolutku tutaj coś ugryźć, tam coś dziabnąć, spojrzeć w jakimś kierunku, a nuż tam coś leży, co możemy podnieść i zbroić się, zbroić, zbroić, zbroić. W sytuacji, w której nie jesteśmy samodzielni, nie będziemy samodzielni, nie będziemy partnerem samodzielnym, tak jak jesteśmy w tej chwili, bo równie dobrze można sobie wybrać paru innych partnerów ciągle, nie jesteśmy od nikogo ciągle zależni, od Amerykanów na pewno nie. My tej polityki nie prowadzimy, to Orban na Węgrzech taką politykę prowadzi, ona jest arcyciekawa, bo Orban jest fajnym przykładem polityka, taki z krwi i kości. Też go nikt nie lubi, w sensie z tych liberalnych polityków, ale wszyscy go szanują, tak, bo Jeżeli na przykład Niemcy chcieliby mu mocno coś zrobić niedobrze z węgierskim krajem jego, no to on wtedy jedzie sobie na przykład do Stanów, tak? No i Niemcy wtedy bastują. Jak Amerykanie przeginają, to wtedy sobie pan Orban jedzie do Chin albo spotyka się z Chińczykami. No i Amerykanie też luzują, tak? Jak Chińczycy się stawiają, chociaż to się nie wydarzyło jak na razie, to idzie sobie do Moskwy i gada sobie z Putinem. I w ten sposób bawi się na tym rynku politycznym jak chce, budując silne Węgry. Tak? Oczywiście są zarzuty, że one są za silne, że jego mocarstwowe ambicje w sensie Orbana, jego ugrupowania są bardzo niebezpieczne, bo chce odzyskać ziemię, które straciły Węgry w ciągu ostatnich 100 lat. No, myślę, że mamy inną technikę pozyskiwania ziem, które straciliśmy i kiedy w Polsce stworzymy fajne, silne, dobre, świetnie działające imperium, o Jezus, to chyba nie za mojego życia, ale kiedyś tak będzie, tak ja to głęboko wierzę. To wszystkie kraje, które pouciekały nam za pomocą wojen różnorakich i są teraz osobnymi krajami, na przykład taka Litwa, Białoruś i inne takie mniejsze państewka, one z przyjemnością wrócą pod władanie Polaków, bo my jesteśmy fajnym narodem, tak? Nikogo nie mordujemy, dajemy każdemu żyć jak chce. Nie wymagamy żadnych kontrybucji. Po prostu bycie w polskim kręgu kulturowym jest bardzo fajne i myślę, że wiele osób sobie to zawsze szanowało w przeszłości i szanować będzie, tylko pod jednym warunkiem. Musimy stworzyć państwo. A bawiąc się w podnóżek niemiecki, tego państwa nie stworzymy. Imperium w ogóle możemy zapomnieć. Jeżeli Niemcy będą nam dyktować warunki rozwoju, a Niemcy tacy są, bo ten Jankes, Trump to mówi, a zróbcie to, zróbcie tamto, może kupicie to, może kupicie tamto. Nie ma ciśnienia, tak, bo możecie na przykład nie kupić, no ale wtedy nie będziecie mieli, tak? No to jest jankeska polityka. A w przypadku polityki niemieckiej jest tak, macie to kupić, <clears throat> macie tego używać, macie żyć jak wam każemy, bo jak nie, to wam zrobimy tutaj kominy. Dużo kominów i będzie bardzo z wami dobrze. W sensie kominy z ciepłowni oczywiście jakiś taki, że to nie. Oni tam nie sugerują, że nam po prostu tutaj zrobią jesień średniowiecza, znowu tak jak w 45. Ale jednak tak. Więc myślę, że jeżeli do wyboru mamy kogoś, kto otwarcie mówi o tym, że Polska jest niemiecką kolonią, to mnie to się osobiście nie podoba. No ale pewnie wielu z Państwa się to może podobać i to nie w tym rzecz, co kto lubi. Ale wracając do początku tego dzisiejszego mojego krótkiego wystąpienia, to bardzo proszę wszelkiego rodzaju media, miejcie rozum i godność człowieka. Przecież to po prostu jak robicie to w odstępach, jak kiedyś tak robiliście, tak, że tam, nie wiem, w odstępach roku nagle coś się okazywało białe, co było wcześniej czarne, to mało kto to zauważał, tak? Ale jak wy to robicie w odstępach kilkudniowych, no to błagam was, jak ludzie mają was szanować? Dziękuję bardzo, Rafał Otoka-Frąckiewicz dla Życia Stolicy, Polityko.com. Do zobaczenia.